Mam nadzieję, że nikomu miałem nie oddać surowego mięsa. Aha, już wiem, miałem oddać. Albo smażone, nie pamiętam, w Vengarcie ktoś potrzebuje albo smażonego, albo surowego. Chociaż smażone jakim oddał nie powinni narzekać przecież. Dobra, tutaj mamy jaskinię, która jest opuszczona, ale w niej nie dość, że chyba znajdziemy rzadko spotykane w tej części gry, chociaż są w kilku miejscach kamienne golemy, to jeszcze jest jakiś taki gość pewien. Ten, o, golem powinien być właśnie w tym miejscu. Tylko jeden. Ogólnie jaskinia jest dosyć dużo. Spalisz się? A no tak, golem się nie pali, co ciekawe. No nic dziwnego, no bo jakby się mógł palić kamień. Żadnego tutaj nie możemy sobie uzyskać serca z niego, ani nic takiego. Za to mamy żyły złota, które będą nam przecież potrzebne dla tego Nemroka głupiego. To jest chore, że musimy normalnie za niego kopać. Znaczy za niewolników. Ja myślałem, że to będzie... Chyba, że jest tak, ale ja tego nie wiem. A tu jest żyła siarki. W ogóle bardzo różnorodne są tutaj surowce w tej kopalni. W ogóle ja przypuszczałem, że to będzie tak, że ja po prostu pójdę do tych zarządców tej kopalni, jak pierwszy raz to przechodziłem. Wezmę od nich to, co oni tam wykopali, żyła rudy, rzadko spotkana. No i po prostu będę miał te surowce. A tutaj się okazuje, że muszę jakoś zdobyć, sam je wykopać. Czy to nie jest chore, że normalnie niewolnicy tam pracują i nic od nich nie otrzymują? Nie wiem, dziwne. Siarkę też będę potrzebował, wszystko będę potrzebował.
Nic tu nie ma.
Dobra, czyli tylko raz wystarczy kopać. Myślałem, że jeszcze można potem coś tam ciorać, ale widocznie nie. Jedna z większych jaskiń. W ogóle te jaskinie w Gothicu 3 nie są jakieś potężne. Oprócz jednej, ale do niej sobie pójdziemy kiedyś, jak będziemy jeszcze troszkę silniejsi. Chociaż moglibyśmy już teraz pójść, albo mamy tyle many w sumie, że dalibyśmy radę, ale po co się zamęczać z tymi potworami silnymi? Jak można przyjść później i sobie tak prosto poekspić. Dobra, tutaj mamy jeszcze moje rośliny. Ostatnio nawet chyba jakiś przegapiłem, ale nie jestem pewien. Dobra. No i tutaj mam asasyna.
Czego tu szukasz?
Mazin.
Za czym tak kopiesz?
W ogóle co on tu robi?
Cholera! Musi tu gdzieś być.
Jesteś asasynem, prawda?
A, bez trybezi.
I co z tego? To coś niezwykłego?
No właśnie nie.
Uważaj, jeśli choć włos spadnie mi z głowy, o wszystkim opowiem bratu.
A kto jest jego bratem? No to jest zaskoczenie.
Twój brat to Mirzo?
Widzę, że miałeś już przyjemność go spotkać. No to wiesz, co się stanie, jeśli będziesz mi przeszkadzać w pracy.
No i cóż. Złożył się na dwa hity.
Czego szukasz? Artefaktów, szaleńcze!
Ale bystry gość.
Czegoś innego. Odczep się.
Nie wiem, czy ja mam go zlać.
Muszę pracować.
Nie pamiętam, o co chodzi z tym questem. Nie wiem, on w ogóle co tutaj robi. Ale pobiję sobie gościa. Czemu by nie?
Schop... Mnie...
Nie wiem, czy go mogę tak lać. Ale czemu nie będę miał jego ostrza? Uuu, złożył się. Muszę to syna. Nie wiem, czy on jest coś wart, czy nie. Może teraz nam coś powie. Miecz Węzela jeszcze mam. Kurde, no. Tyle rzeczy. Może tam mogę pokopać w tym miejscu, skoro on kopał. I ja coś znajdę. A on nie. Muszę tam kliknąć za chwilkę. W tym miejscu. Wezi, chcesz wyjąć jakąś łopatę? Coś pokopać? Dobra, nie, to my jeszcze jedną żyłę złota sobie tutaj połupiemy. Zanim on wstanie, bo jakoś, no, się nie zbiera. Twoje gnoty.
Na pewno są jakieś sprawy, którymi musisz się zająć.
Nie, nie wiem, jakoś nic na miejscu powiedzieć więcej. Obraził się chyba całkowicie. Nie wiem, po co w ogóle go znałem. Ale chyba z nim jest jakiś quest, teraz jak pójdę do tego Mirzo, co coś tam bąknie. Ech, już nie pamiętam. No ale w sumie co ten Mirzo można zrobić? W zasadzie to nic, bo co orków obchodzi jego brat, który jest jakiś tam robotnikiem jego i kopie w tej opuszczonej kopalni, która już została całkowicie no przekopana, w sumie jest już bezużyteczna. Dobra, no to co, tyle z tej kopalni. Myślę, że możemy sobie stąd pójść. Wykopaliśmy sporo surowców różnych. Dla mnie jak najbardziej okej. Tylko że może będziemy sobie tutaj wracać do tego miasta, czyli Geldern, teleportem, bo nie ma sensu krążyć. A teleportacja nie trwa długo, jak jesteśmy blisko. Dobra. To co, z Nemrokiem sobie pogadam. Powiem mu, że jakaś kopalnia tu jest atrakcyjna.
Oto samorodki.
Za mało. Potrzebuję 50.
10 jeszcze. Uff, jesteś ciężki.
Nie!
Mirzo? Może teraz pójdę do Mirzo. Sorry, że ja tak sobie tutaj no krążę cały czas, bo tak nie za bardzo kojarzę tego miasta, wiecie?
Kazałeś własnemu bratu Mazinowi wykopywać artefakty w opuszczonej kopalni.
A, właśnie.
Jak się o tym dowiedziałeś, na Beliara?
O, przeszedłem sobie.
Biedak urabia sobie tam ręce po łokcie, żebyś ty mógł tutaj zarabiać.
A, co on tutaj normalnie coś kombinował.
Nie tak głośno. Przecież nie każdy musi o tym wiedzieć. Sowicie cię wynagrodzę, jeśli zachowasz te informacje dla siebie.
To wynagrodź mnie teraz, a ja pójdę do Algenoka i powiem mu o tym.
Weź to, przyjacielu. Orkowie nie mogą się dowiedzieć, że opuszczona kopalnia na północy wznowiła wydobycie. W przeciwnym razie znowu rozpoczną jej okupację. Byłbym zrujnowany.
A, to o to ci chodziło.
Lepiej mi nie przeszkadzaj.
Dlatego jesteś taki milutki. No proszę, no co, kto by pomyślał.
Czemu nie?
Wiedziałem, że coś z nim będzie.
A Genok nie jest tą informacją zainteresowany. Ale czemu by nie poinformować o tym Nemroka, że ta kopalnia działa i ma się dobrze i powinni coś tam wysłać jeszcze.
Jasne, czemu nie?
A Mirzo nam już zapłacił, więc w sumie miejmy trochę więcej tych, albo quick save. Wyczerpmy jeszcze więcej kasy. No i żeś będziemy mieć reputację w worku przy okazji.
Opuszczona kopalnia wciąż może być eksploatowana.
Skąd wiesz?
Asasyn Mirzo właśnie stamtąd bierze swoje artefakty.
Wkrótce z tym skończę. Przy okazji ponownie uruchomię kopalnię.
Brawo, Nemrok. W ogóle nie ma muzyczki.
Doskonała robota. Oto twoja nagroda, zasłużyłeś na nią.
Oho. No i 1000 sztuk złota. A co na to Mirzo? Będzie wkurzony pewnie, ale lubię, jak on jest wkurzony, bo przecież jest takim normalnie nadętym asasynem.
Draniu, powiedziałeś orkom o opuszczonej kopalni. Przyznaj się!
Bez bicia.
Zapłacisz mi za to.
<laughs>
Wyślę cię na łono Beliara!
Doprawdy? Chcesz się ze mną... Ohoho, ale mi nalałeś. Ej, on jest dobry. Ja pierdolę, co ty miecz. <laughs> Co tam co? Jak się czujesz?
Nie ma tu nic ciekawego.
<laughs> Dobre, mi to się spodobało jak najbardziej. Ale zostaliśmy obici, to trochę wstyd, bo on nie miał nawet miecza. W ogóle nie mam tego łóżka, na serio? Dobra, to ja teraz szybko sobie poszukam jakiegoś, bo zbliża się noc. A tutaj w ogóle mam takiego przyjaciela, którego zaraz poznamy. Nie wiem, czy to w tym budynku. Nie, tu jest jakiś alchemik. Stary dziad, ale za chwilę z nim pogadamy i będziecie wiedzieć, o co chodzi. A więc dobra. Och, ciężka z nim rozmowa będzie. Ranwik.
Znamy się?
Troszkę.
Jeśli nawet, i tak bym nie pamiętał.
Jestem starcem i nie pamiętam już twarzy wszystkich spotkanych ludzi.
To nie.
Rozumiem. Kim jesteś?
Cóż, zastanówmy się chwilę.
Trudnym gościem, naprawdę.
Chyba nazywam się Renwik. Nie? Tak. Nazywam się Renwik.
Co tu robisz?
Tak. Słucham?
Spytałem, co tutaj robisz.
Już prawie wiedziałem.
Lol.
Nie, jednak nie pamiętam.
Dokładnie to samo pomyślałem.
Nabijasz się ze mnie?
Że co? Jakie ciemnie?
Masakra.
Tak, czasami nieco mi się mąci.
Też myślałem, że sobie robi jakiś jajc. O.
Jesteś alchemikiem.
Tak, dokładnie, właśnie.
Jest to bardzo ciężka rozmowa, nawet nie chcę się jej kolejny raz normalnie tutaj słuchać.
Sprzedasz mi trochę mikstur?
Mikstury, powiadasz?
O.
Mogę ci w czymś pomóc, staruszku?
Co dla niego możemy zrobić? Chyba jakieś szczawie królewskie znowu.
Oczywiście. Co to ja miałem zrobić?
Miksturę.
Zgadza się. Miała nawet być bardzo potężna.
Brakuje mi już tylko szczawiu królewskiego.
Dokładnie. Mamy chyba sporo, więc damy mu.
To bardzo rzadka roślina. O tak.
Akurat ja zbieram jej sporo.
Idź mi ją przynieś, dobra? Wtedy sobie jeszcze...
Dobra, przyniosę ją.
To znaczy będziesz mnie wtedy nauczał? Rozumiem.
Dobra.
Wyglądasz mi znajomo. My się znamy?
Nie mogę z nim, po prostu on jest taki irytujący, że masakra.
Jesteś alchemikiem imieniem Renwick, a ja gościem, który ma przyjemność dostarczyć ci szczaw królewski.
Zgadza się, <laughs> dokładnie.
Ale normalnie, genialnie. Masz.
Proszę, oto twój szczaw królewski.
Szczaw królewski?
Dwa reputacje niedużo, ale niech będzie.
Naprawdę? Och, to cudowne!
Nie, dokładnie.
Mogę więc ponownie poświęcić się moim...
Cieszmy się razem.
Możesz znowu poświęcić się warzeniu mikstur.
Dokładnie.
Zgadza się, <laughs> dokładnie.
<laughs> Nie no, wiedziałem, że on to powie.
Przyjmij to w podzięce, synu.
Okej.
Mogę?
Okay. Jak on irytuje. <laughs> Dobra. Weźmy wino, weźmy fiolki, bo chyba też mi ich brakuje. Sprzedajmy mu jakieś tam miecze. Mamy tego trochę przecież. On ma 7000 sztuk złota, dobra. W takim razie jeszcze to.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
To. Dobra i teraz... Tylko, że ja mu nie sprzedałem żadnych młotków. Nie wiem, to porę drwala to sobie zostawię. Bo nie wiem, czy ich nie potrzebuję do jakiegoś tam questa.
Gdyby to było takie łatwe.
Dobra, jeszcze te dwie tarcze. Dołóż złoto. I okej, handluj. Mamy 54 tysiące sztuk złota. Wystarczy już nam, aby wziąć artefakt od tego Streli z orka.
Nie ma tu nic ciekawego.
Waka. I no cóż, może to zrobimy. Bo artefakt jest wart swojej ceny, tak mi się przynajmniej wydaje. A tutaj kto?
Nareszcie!
Lares!
Najwyższy czas, żebyś ruszył tyłek.
Nie znasz, znamy się? No ja myślę.
Więc tu jesteś, Laresie. Znowu na tropie dobrego łupu?
Trudno wykorzenić stare nawyki, szczególnie jeśli jest się złodziejem. Szykuję teraz jeden naprawdę duży skok. Założę się, że cię to zainteresuje.
A może? Jak jest duży zysk?
No dobrze. Czym się tu mogę zająć?
Przyjąłem zlecenie od bogatego kupca asasyna. Mówił, że szamani umieścili w świątyni 6 niezwykle wartościowych złotych talerzy.
Czyżby Mirzo znowu?
Chce położyć na nich rękę i jest gotów słono za to zapłacić.
To dobrze.
Szybko zniknąłeś po tym, jak tu przypłynęliśmy.
No właśnie, co się z tobą stało i czemu mnie opuściłeś?
Zobaczyłem, że Esmeralda zaraz padnie łupem piratów, więc pomyślałem, że lepiej się ulotnić.
To nie obroniłeś jej, ty dziadzie.
Walka z piratami to raczej zadanie dla ciebie.
O, ty tchórzu.
Jak zapewne wiesz, ja tam wolę się gdzieś zaszyć.
Niestety to mi się nie za bardzo sobie podoba, ale okej.
Kim jest kupiec, dla którego pracujesz?
To bogaty asasyn z pustyni. Nudny jak flaki z olejem, ale nadziany.
Rozumiem.
Dobra.
Ile dostaniesz za złote talerze szamanów?
To ogromna kwota. Wystarczy dla nas obu, przyjacielu. Nie mogę się dostać do tej cholernej świątyni, ale wiem, że tobie się uda.
Okej, to już się nie martwię niczym. No, jeśli będę miał reputację odpowiednią ilość, to też się tam dostanę na pewno.
Przynieś mi 6 złotych talerzy, a dostaniesz za nie górę złotych monet. Co ty na to?
Ale zdobyć te talerze mimo to nie będzie łatwo, bo ci orkowie cały czas tam przebywają i nie za bardzo chodzą spać, bo zawsze ktoś tam zostanie w centrum.
Brzmi dobrze.
Nie będzie to łatwy quest, ale do zrobienia. Zaskichnę! Nie! O, dobra, poszło. Prawie. Było blisko. Dobra, Jared. To jest też jakiś złodziej.
Witaj w Geldern, nieznajomy. Co mogę dla ciebie zrobić?
Dużo ich jest tutaj. No ale z drugiej strony jest to miasto pełne cennych rzeczy i przedmiotów, więc no nic dziwnego.
Jesteś kupcem?
Owszem, zajmuję się głównie artefaktami, więc jeśli jakieś znajdziesz, przynieś je do mnie.
Przyniosę.
Znajdę tu jakieś artefakty?
W południowej części miasta w fortecy jest magazyn, gdzie przechowują wiele wartościowych okazów. Podobno mają tam hełm pierwszego paladyna.
O.
Bardzo bym chciał zdobyć coś takiego. Mógłbym na tym zbić niezły majątek.
A to ja bym chciał takie coś nosić chyba.
Jakie artefakty najbardziej cię interesują?
Powiadają, że w Geldern ukryto 7 pradawnych pierścieni alchemików.
O, jeszcze to.
Na czarnym rynku są warte ponad 3000 złotych monet.
Sporo.
Naprawdę chciałbym mieć 7 pierścieni alchemików.
Nie będzie jej łatwo znaleźć.
Mówisz jak ktoś, kto zna się na kradzieży.
Znam wielu złodziei, jak każdy, kto zajmuje się artefaktami. Choć sam nie wiem zbyt wiele na ten temat. Ale słyszałem, że Lares, jeden z najlepszych złodziei w Myrtanie, przebywa teraz w mieście.
Aha, no nieźle. Uuu, to on aż taki znany jest, no nie? Wow, nie no, szacun dla Laresa.
Znam Laresa. Jeśli chcesz, mogę was poznać.
A ten będzie taki podjarany.
Zrobiłbyś to? Zapłaciłbym ci 1000 złotych monet.
1000 za taką rzecz.
Zobaczę, co da się zrobić.
Nie no, bosko. Co tutaj masz? Wino. Dobra, wezmę. Młotek też wezmę. Nie wiem, czy te młotki mam zbierać, ale walić to. Kupuję wszystko. Potem się okaże, że będą się tu sprzedać, ale trudno. To jedno, to jedno. Ech, to tego też się może w końcu pozbyć. Przywołanie zwierząt przecież tego nigdy nie zużyję. Oswojenia też nigdy. Lodowa lanca też, bo jest słaba. Sen mi się przyda, grupowe uśpienie to też może mi się przydać. Świerenie zamków na pewno, bąbel czasowy będzie fajny, tak po prostu, żeby go użyć, pokazać go. Przenieść chorobę na swoje ofiary.
Nie, amnezja. To się może przydać kiedyś. Lans z czystej energii to jest to słaba błyskawica, to się nie zniewarta. To jest ładny czar. Może się go kiedyś nauczę, bo on chyba nie wymaga jakichś tam dużych umiejętności. To może być ładny czar, fajny. Zostawię go. To jest mocna błyskawica, bardzo warty swojej ceny. Jeszcze to. To. Leczenie może zostawię. To mogę. Zostawię. To mogę. No i dobra, niech tyle będzie. Tak więc dołóż złoto. Okej, dobra. Teraz. To wszystko na razie. No i dobra, no cóż, do zobaczenia, bo na razie będzie to tyle, chyba myślę. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.